Ech. Która to godzina? Gdzie mój telefon? A, Werner go oddałam. Jaki tu jest bajzer. Czy ja dzisiaj coś miałam robić? Nie wiem, nie pamiętam. Kurde. Ellen! O, cześć mamo. Co ty wyprawiasz? To znaczy? Co to za bajzer tutaj jest? Posprzątaj to! Dobrze, mamo, a będę mogła od ciebie z telefonu potem zadzwonić do Werner. Dlaczego niby ode mnie chcesz? No bo... Czy ty właśnie oddałaś telefon Werner? Zapomniałam od niej, okej? Jak posprzątasz, to pomyślę. Dobrze, mamo. Co za babsztyl. Dobra, trzeba to szybko posprzątać. Tylko się ubiorę na początek. Jest. No i okej. No dobra. O, i poukładane. Szybko to mi poszło. O, i co? Jak? No ładnie, ładnie. Zaraz ci przyniosę telefon. Moje bubble tea. Och. Masz. Dzięki, mamo, kocham cię. Ja ciebie też, wychodzę do pracy jak coś. Moment, moment. A ty nie w szkole powinnaś być? Zaspało mi się, okej? Ech. Siema. Siema. Czego chcesz? Nie wiem, co tam u ciebie? Spotykamy się dzisiaj? Tak, tylko błagam, nie spóź się. Nie spóź się. Pewnie, że się nie spóźnię. Dobra, nara. Nara. Ach, czasem mnie wkurza ta Werner. Jest wredna dla innych, ale no cóż, co ja mogę na to poradzić? Nic.
Dobra. Która godzina? 14. To. Ja się umówiłam, dobra, na 16, ja tam to mogę iść spać. Oj, co to jest? O matko, dobra, pierdolę się. Cześć, córciu, wróciłam. O, już wróciłaś? Która to godzina? 15:50, a co? O matko, 15:50 i mi nic nie mówisz? Dopiero teraz to wróciłam, słuchaj. I nie drzyj mordy. Najpierw to posprzątaj, potem możemy o czymś w ogóle gadać. O. I daj mi telefon. Masz. O. Teraz to sprzątać. Dobra, posprzątane. Mamo, ja wychodzę. A dokąd? A dokąd to ci się śpieszy? Do Werner. Okej, jest 16, możesz wyjść do 17. Nie mogę na dłużej? Dobra, 19 maksimum. Dobra. Nara. Do widzenia się mówi. Co to za bachor? O, przepraszam za spóźnienie. Znowu się spóźniasz. Ile to można? No, trochę to denerwujące. No, z tym się zgodzę. Dobra, przestańcie. Cześć, Ellen. Siema, siema. No, to dzisiaj co robimy? Pewnie, że mieliśmy kogoś dzisiaj wyzywać. No, ten, kto na nas wpadnie, mamy im wpierdol dać. A, co tam? Dobra, to co, lecimy? Ja lecę. Josh, czekaj! Chodźcie. Jeszcze raz się spóźnij, a pożałujesz. Jak ty się dzisiaj ubrałaś? Mieliśmy się dzisiaj ubrać na brązowo, czarno i różowo. No, sorry, nie wiedziałam, zapomniałam. Na grupie było wszystko napisane. Na jakiej kurwa grupie? A, chyba Werner cię nie dodała. Dobra, poproszę ją. A teraz chodź.
No dobra. No to czekamy. O! Przepraszam najmocniej. Ach, coś ty odwalił. Ach. Ty chyba nie wiesz. No, sorry, śpieszyłem się. Chyba nie wiesz, kim ja jestem. O matko, to pani Werner. Ja przepraszam panią bardzo. Mogę zrobić, co pani zechce. Skoczyć z tamtego muru. A na to to już się ja nie piszę. Dobra, won mi stąd. Przepraszam jeszcze raz. O! A! O! O matko. O mamuniu. Co tu się stało? Ach, właśnie dlatego nienawidzę tego miejsca. Wszyscy na kogoś wpadają. To był Werner pomysł. Kolejna osoba wpada. Ileż można? Sorry. Mogę już iść? A nie, dokąd ty nie idziesz? Spadaj ode mnie, rybo. Przepraszam. Może już ją zostawmy. Daliście jej nauczkę. Morda. Co tu się do diabła dzieje? Co cię to interere? Won mi stąd. Coś ty powiedziała? W, O, N. Won mi stąd. Zostaw tą osobę, jak ci ona nic nie zrobiła, tylko wpadła na ciebie. Widziałam to z daleka. Spieprzaj. Wow, ale dziewczyna. A ty się co wtrącasz? No właśnie. Kto cię pytał o zdanie? Josh, znam cię i się nie odzywaj. Spieprzaj. No to więc zostawcie ją. Nie, pokażę ci coś. Ellen? Tak? Pokaż jej. Na tej obsłudze. Już się odsuwam. No ja też. I ja.
To co mam jej zrobić? Co chcesz? Nie wydaje się na złą osobę. Coś mówiłaś? Nic. A teraz dowal jej. Spróbuję cię uratować. Okej? O, widziałaś się w lustrze? Bo wyglądasz jak ropucha. Do kogo ty to mówisz, mogę wiedzieć? No, do jaśniej pani. Czyli do kogo? Do ciebie, Werner. Słucham? Co ja ci takiego zrobiłam? I wyglądasz jak stara parówka upieczona. Opaliłam się i tyle. Wygląda tak naturalnie. I wiesz co? Widziałaś gdzieś taką ropuchę?
Czy mamy dzisiaj nie będzie?
Tak, spójrz w lustro, tam zobaczysz. Słucham? Ty nie masz mnie wyzywać, tylko ją. Idź, Astrid, znam cię, idź, jesteś fajna. Dzięki, Ellen. Ty szmato. Wreszcie jej mogę sprzedać ciosu? Tak, teraz twoja kolej. A gdzie z tymi łapami do niej? A! Co za tchórz! Kurwa. Dobra, ja też stąd spieprzam. Wiecie co, ja się w to nie wtrącam. No weź mi pomóż. Ale ostro. Won mi stąd. Dobra. Co to miało być? Znałam się na sztuce walki. Ty jesteś Ellen? Tak, tak, mam na imię. Bardzo ładne imię. A ty jak masz na imię? Melanie. Też. Nigdy cię nie widziałam w tej okolicy. Jestem nowa. Nowa i tak się zwraca? Lubię pomagać innym. No, ja też lubię. Jesteś spoko osobą. Ty też.